Poranek nad jeziorem, cichuteńko mgiełka, trzciny. Wędkarz sobie siedzi i czeka na branie. Nagle słyszy gdzieś tam w oddali po cichu: spierdalaj! No tak się rozejrzał, kogo nie widać. Ale za chwilę słyszy głośniej: spierdalaj! Znowu się rozejrzał niepewnie wokół siebie, ale no żywej duszy. I tu nagle zza trzcin tuż słyszy: spierdalaj! To już taki podekscytowany się rozgląda, a tutaj nagle za, za trzciny się wyłania gość na pontonie i wiosłuje patelnią. No to nasz wędkarz krzyczy do niego: ej, człowieku, nie łatwiej byłoby wiosłem? Spierdalaj!